Hejo, tu Dominika. Dzisiejszy filmik jest dość bliski tematycznie z moim poprzednim. Jeśli tamtego jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie kliknijcie w kartę w rogu ekranu. Od jakiegoś czasu staram się żyć z myślą przewodnią nie czekaj na jutro. I chociaż nie zawsze mi się udaje tę myśl wprowadzać w życie, to jednak kiedy o tym sobie przypominam, to efekty są naprawdę bardzo pozytywne i zdecydowanie poprawiają one moje samopoczucie. Pracuję obecnie od poniedziałku do piątku, od 7 do 15, a weekendy mam wolne. I nie chcę żyć tak, że czekam do kolejnego weekendu, żeby coś zrobić, coś fajnego, coś ekscytującego, bo od tej 15 do końca dnia czy do pory snu jest naprawdę jeszcze sporo czasu. Oczywiście nie zawsze mam siłę i ochotę robić jakieś rzeczy, ale często mam. I wiecie co? Postanowiłam sobie, że każdego dnia coś zrobię. I jednego dnia będzie to coś wyjątkowo produktywnego, co przyniesie mi niesamowity sukces, a innego dnia będzie to bardzo zwyczajna rzecz, która po prostu na przykład poprawi mi humor albo komuś innemu. Może to być na przykład zwykła rozmowa telefoniczna z członkiem rodziny. W każdym razie celem tego postanowienia jest uczynienie każdego dnia wartościowym na swój sposób. Czy to oznacza, że muszę każdy dzień planować sobie dosłownie od linijki? Właśnie nie, bo jeśli na przykład danego dnia, popołudnia zadzwoni do mnie przyjaciółka i zaproponuje wspólny spacer, a mi jak najbardziej będzie to pasowało, to skorzystam z tej okazji i właśnie uczynię ten czas bardzo wartościowym. Tego filmu nie nagrywam tylko i wyłącznie dlatego, żeby zachęcić Was do działania, żebyście coś zrobili. Chodzi mi bardziej o to, żebyście po prostu zaczęli troszkę inaczej patrzeć na swój dzień. Jeśli danego dnia nie stanie się nic wielkiego, typu dostanie podwyżki, czy zdanie bardzo ważnego egzaminu, albo zaproszenie na randkę wymarzonej dziewczyny, to nie znaczy, że ten dzień musi być stracony, albo że w ogóle musi być zły. I nawet nie musi być dniem zapomnianym. No bo nie czarujmy się, bardzo często kiedy wspominamy poprzednie lata, to jednak zapadają nam w pamięć jakieś konkretne chwile, które w jakiś sposób odcisnęły piętno w naszym życiu. I oczywiście jest to całkowicie naturalne i niektóre takie zwyczajne, chociaż dobre chwile troszkę ciężko jest faktycznie zapamiętać na dłużej. Ale wydaje mi się, że jeśli zgromadzimy tych chwil więcej i w danej chwili będziemy mieć świadomość tego, jak ona jest dobra i jak bardzo czyni nasz dzień wartościowym, to wydaje mi się, że taki zbiór chwil będzie zdecydowanie łatwiejszy do zapamiętania i sprawi, że jakoś tak w lepszy sposób spojrzymy może na nasze życie ogólnie. I w tym momencie jeszcze króciutko chciałabym Wam tutaj przedstawić taką małą wstawkę odnośnie mojej babci, która każdą swoją codzienną podróż do kościoła, spacerek, Bardzo celebrowała i w zasadzie niezależnie od tego, jaka była pora roku, chociaż nie ukrywam, że najbardziej kręciła ją wiosna, po prostu zachwycała się otaczającą naturą, w ogóle otaczającym światem i jest to naprawdę niesamowite, bo tę trasę przemierzała no niemal codziennie, a za każdym razem wczuwała się w ten czas i tak jak już powiedziałam, go właśnie bardzo celebrowała. I jestem pewna, że na pewno spośród wielu rzeczy obecnie nie może się doczekać w dużej mierze właśnie tych codziennych spacerów. Także podsumowując, nasze dni mogą być naprawdę wyjątkowe w swój zupełnie niewyjątkowy sposób. I życzę właśnie Wam i również sobie, żebyśmy potrafili dostrzegać piękno w takich chwilach czy całych dniach, które wydają się zupełnie zwyczajne. Jeśli macie jakieś propozycje, na jaki temat mogłabym zrobić kolejny film tego typu, to koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Również jeśli tylko wszystko wypali, to w następnym tygodniu zamiast normalnego piątkowego filmu chciałabym zrobić live'a. Będzie to pierwszy live w moim nowym mieszkaniu, no i myślę, że będę miała do opowiedzenia Wam o wielu nowościach w moim życiu. Ale jeśli tylko macie jakieś pytania, na które mogłabym odpowiedzieć w tamtym live'ie, albo na przykład jakieś kwestie, które mogłabym tam poruszyć na żywo, to koniecznie piszcie już teraz w komentarzach również poniżej. Serdecznie dziękuję osobom, które wspierają finansowo ten kanał. Teraz pojawi się na ekranie lista tych osób, a jeśli Wy jesteście zainteresowani takim wspieraniem, to koniecznie zajrzyjcie do opisu pod filmem, w którym są linki do bonusów, które możecie otrzymać, wspierając ten kanał. I są to choćby comiesięczne transmisje live, a ostatnia trwała 2 godziny, także <laughs> czasami bywa ciekawie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli tylko ten film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie kciuka w górę i udostępnijcie swoim znajomym, jeśli stwierdzicie, że przyda im się taki film. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już za tydzień na żywo. Okej.